Cześć pozytywni kucharze, dzień dobry. Dzisiaj mam dla Was przepis na pyszny gulasz węgierski. Na gulasz węgierski dosyć treściwy, bardzo aromatyczny, a przygotowany na pieczonej papryce. Przed przygotowaniem tego gulaszu, a już po upieczeniu w piekarniku, paprykę miksuje się w blenderze. Dzięki temu gulasz będzie miał taką dosyć gęstą, ciekawą konsystencję. Jak smakuje, koniecznie sprawdźcie, bo naprawdę jest bardzo, bardzo smaczny. Dajcie znać, czy Wam się udał, a jeśli macie jakieś swoje inne pomysły na to, jak można wzbogacić albo zmienić w jakiś sposób smak tego gulaszu, podzielcie się nimi koniecznie w komentarzach.
Przed rozpoczęciem przygotowywania gulaszu trzeba upiec paprykę. Zawiniętą w folię aluminiową wystarczy upiec ją w piekarniku nagrzanym do około dwustu dwudziestu stopni Celsjusza przez około czterdzieści do sześćdziesięciu minut. Potem, kiedy papryka jest już upieczona, można pokroić wszystkie składniki na gulasz, czyli cebulę, czosnek, boczek oraz mięso. Boczek w gulaszu najładniej będzie się prezentował pokrojony w słupki, a mięso takie jak wołowina, najlepiej udziec, mostek albo karkówka, będzie pokrojona w kawałki o wielkości jednego kęsa. Ważne, żeby usunąć białe błony z mięsa. Kiedy wszystkie składniki są już przygotowane, cebulę szklę na smalcu na niewielkim ogniu. Następnie dodaję boczek i czosnek i podsmażam, aż boczek się zrumieni. Byle nie za mocno, bo trzeba jeszcze dodać do niego wołowinę. I teraz już na nieco większym ogniu podsmażyć tak, żeby wołowina nie była już z wierzchu czerwona. Teraz czas na dolanie do gulaszu wina. Dodaję wino czerwone, wytrawne, około jednej lampki, chociaż można na oko troszeczkę więcej. Całość duszę, doprowadzam do wrzenia i kiedy mięso zmięknie, można zacząć je przyprawiać. Mięso duszę na niewielkim ogniu, czas duszenia zależy od rodzaju mięsa i wyniesie około dwudziestu minut. Przyprawy sypkie dosypuję, płynne dolewam, a przyprawy w całości ucieram najpierw w moździerzu. Na sam koniec dodaję do gulaszu paprykę, którą wcześniej obrałam ze skórki i zmieliłam w blenderze. Dzięki temu nabierze pięknego, takiego czerwono-pomarańczowego koloru. Gotuję jeszcze chwilę, następnie dodaję ziemniaki. Ziemniaki, które już wcześniej były ugotowane, one zostały mi z obiadu i teraz zagęszczam nimi cały gulasz. Po paru chwilach zdejmuję z ognia i podaję. Życzę smacznego i zapraszam po więcej przepisów na pozytywna kuchnia kropka p l.